Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu dla zodiakalnego koziorożca na miesiąc październik. Talia, którą wykorzystam dla znaków Ziemi, to jest talia The Guild Tarot, to jest opakowanie. Zostawiamy z boku, żebyście mogli widzieć tytuł przez całe czytanie. Tutaj pojawia się właśnie czytanie partnerskie na miesiąc październik. Jeżeli ktoś chciałby w tę stronę spojrzeć, to zachęcam. A już teraz przechodzimy do koziorożca w miesiącu październiku. Wyłożymy sobie wszystkie karty, a później będziemy czytać, także możecie z tego miejsca przewinąć. Wy koziołki w październiku. Stan obecny. Co się teraz u Was dzieje? Czego będzie mniej, co już będzie odchodziło? Czego będzie więcej, co nadchodzi? Wyzwanie dla koziorożca na październik. Odpowiedź na to wyzwanie. Co Wam sprzyja? Co nie sprzyja, czego nie robić, na co uważać, albo kto. Podsumowanie. A na koniec zobaczymy także na radę. Czy wszystko widać? Myślę, że widać. W tle macie, kochani, kartę umiarkowania, kartę strzelca, co jest de facto dobrą informacją, bo to jest karta albo próby uzyskania jakiejś harmonii, albo właśnie zharmonizowania duszy, ciała, umysłu. Wszystko działa jak powinno, jest spokój, jest dobrze jak jest, ale zobaczymy. Wy w tym miesiącu Paź kielichów, widać, że koziorożec troszkę mocniej pochyla się nad swoimi emocjami, uczuciami w tym miesiącu. Być może trochę więcej uwagi poświęcicie właśnie swojemu wnętrzu, temu, co odczuwacie, jak te wasze emocje się mają, bo macie chyba spokojny miesiąc, o tym by mówiła karta umiarkowania w tle, więc więcej czasu możemy poświęcić na to, jak się czujemy, prawda? Karta Pazia Kielichów mówi też o jakiejś ewolucji emocjonalnej tutaj, o tym, że jakieś emocje się budzą do życia w Was wewnętrznie. To może być karta zakochania, to może być karta, powiedziałabym, takiego zauroczenia, emocji, które są też dla nas obce, bo są nowe. Natomiast tutaj też bardzo mocno mogą zaznaczać się wokół Was dzieci, osoby młodsze i sytuacje związane z takimi osobami. Dobrze, natomiast Paź Kielichów, Księżniczka Kielichów w tym wydaniu, to jest karta, która często mówi mi o tym, że my czujemy się troszkę tacy maluczcy wobec świata, że jesteśmy trochę niepewni, trochę nieśmiali. Taka nieśmiałość może Wam też towarzyszyć przy pewnych sprawach. Stan obecny, co się tutaj dzieje? Słońce, ależ pozytywnie. Pojednanie, pogodzenie się z kimś, widzę. To bardzo często pokazuje mi się wokół słońca, że się z kimś godzimy i znajdujemy wspólny język i szanujemy siebie. A słońce może mówić o tym, że bardzo mocno wokół Was zaznaczają się osoby spod znaku lwa być może. Słońce także mówi o sprzyjających okolicznościach, o tym, że czujemy się szczęśliwi, zadowoleni, że akceptujemy wszystko takim, jakim jest, nie mamy potrzeby nic zmieniać, bo czujemy, że jest dobrze, jak jest. I to jest bardzo pozytywna karta. Czego będzie mniej w tym miesiącu dla koziorożca? Co już odchodzi? Dwójka kielichów. Ha, ciekawe.
Mniej miłości powiedziałabym, bo tutaj ta karta w tytule ma miłość. Natomiast mniej partnerstwa, chociaż jest zgoda i jest zadowolenie, to mam wrażenie, że mniej takiej miłości romantycznej, mniej czułości, mniej poczucia też jedności z innymi, bo tutaj my nie jesteśmy jednością, my siebie akceptujemy, my żyjemy w zgodzie, ale nie żyjemy tak, że czujemy, że jesteśmy jednym. Dobrze, zatem zobaczymy, czego będzie więcej, to nam troszkę wyjaśni, co nadchodzi do Was. Dwójka denarów, o, to jest ciekawe. Bo to jest karta jedności w tej talii. Normalnie powiedziałabym, że dwójka denarów to jest takie nie chcę się angażować, nie chcę wchodzić w coś na 100%, ale tutaj mam poczucie jedności, poczucie zrozumienia i chociaż mamy tak naprawdę dwie różne róże, bo mamy białą różę, mamy czerwoną różę, to jednak rosną gdzieś wokół tego samego krzewu i tworzą jedność mimo swojej odmienności. Także, to tak jak mówię, miesiąc pogodzenia się, zharmonizowania wszelkiego rodzaju relacji, ale też poczucie swojej indywidualności w tych relacjach. Nie zlewacie się z tym partnerem w jedność, prawda? Czy z tą osobą w tej sytuacji. Dobra, zobaczymy, co się dzieje. Niektórzy faktycznie mogą chcieć się zawahać nad relacjami, mogą chcieć sobie jakieś drzwi zostawiać otwarte, żeby się na 100% nie angażować w coś. Zwłaszcza, że macie kartę strzelca w tle, a strzelec, no, to stroni bardzo od zaangażowania, ale bardziej księżyc w strzelcu, powiedziałabym, bardziej Wenus, Mars w strzelcu niż sam strzelec. Dobra, dwójka kielichów, która odchodzi, czyli miłość, jedność. Wasza karta, karta koziorożca, natomiast no, kwestie małżeńskie, faktycznie związków stałych. Tutaj już chyba swoją autonomię próbujecie budować, żeby się nie zlewać z partnerem w jedną całość. Słońce. Słońce, obecny stan, czwórka kielichów. Tak, myślę, że jest zgoda, jest fajne pojednanie z kimś, ale wy potrzebujecie swojej autonomii. Wy nie możecie długo być w jakimś takim świecie emocjonalnym, bo koziorożec samą miłością nie żyje. To jest, mam wrażenie, to ostatnie, czego mu trzeba, żeby żyć. Dwójka denarów. Czy wy tutaj będziecie kwestionować, czy to jest to? Trudno powiedzieć. Paź denarów. Na pewno potrzebujecie jakiejś świeżości w działaniu, potrzebujecie nowych rozwiązań, szukacie też, być może niektórzy będą szukać nowej pracy, tak? Że nie chce Wam się już tkwić w jednej pracy z jednymi ludźmi. To może dotyczyć każdej strefy waszego życia, bo jest pozytywnie, udało się coś pogodzić, coś załatwić, jest stabilnie, prawda? Natomiast w pewnym momencie Was ta stabilizacja może zacząć nudzić. I chociaż Słońce mówi o tym, że wszystkie sprawy, o których myślicie, będą układać się pomyślnie, bo już układają się pomyślnie, z zadowoleniem, to Wy potrzebujecie jakiejś nowości, karty pokazują. Nawet będziecie szukać być może pracy na dwa etaty, bo potrzebujecie wzrastać. O tym mówi księżniczka denarów. Tutaj też jest taka potrzeba świeżej karty, żeby coś nowego robić. Coś tutaj fajnie poukładałem sobie, ale dla mnie to jest za mało. Ja mam większe ambicje, prawda? Więc potrzebuję działać na różnych frontach, robić różne rzeczy, żeby się spełniać. I to jest zupełnie okej.
O ile nie dotyczy to tego, że będziecie zdradzać partnera, prawda? Ale rzeczywiście jest rutyna, jest stabilizacja i koziorożec ma większe ambicje niż to, co robi do tej pory. Bo te sytuacje związkowe fajnie macie poukładane, ale to jest za mało, Wam to nie wystarcza, Wy potrzebujecie się spełniać na przykład w pracy. Wyzwanie tego miesiąca dla Was. Rycerz buław, który, przepraszam, rycerz mieczy, która tutaj jest kartą akcji, czyli okej, rycerz mieczy jest osobą, która silnie wie, czego potrzebuje, silnie wie, czego chce, jest takim uparciuchem w tym, że nawet odstrasza innych przez ten swój upór i brak elastyczności, ale tylko dlatego, że jest tak świadomy swoich potrzeb, to on wprowadza wszystko w ruch, wprowadza w akcję, to jest po prostu działanie. Wyzwanie może też pokazywać się wokół osób spod znaku bliźniąt, wokół osób spod znaku wodnika. Dobrze, zanim zobaczę, jaka jest odpowiedź na to wyzwanie, to dopytam sobie. Rycerz mieczy. Tak, żeby ten plan, bo mam wrażenie, że tak, wy sobie coś poukładaliście, jest fajnie, jest rutynowo, jest to w równowadze. I nie wiedzieć czemu, albo wiedzieć czemu macie wysokie ambicje, potrzebujecie czegoś więcej. Tak czujecie, że jest przesyt, już muszę coś robić innego, coś działać gdzieś na jakiejś płaszczyźnie. Tylko chyba nie do końca wiecie, czym się zająć jeszcze. I ta karta też o tym mówi, księżniczka kielichów, że wiem, że czegoś potrzebuję, ale jeszcze nie wiem, w czym bym miał szukać tego spełnienia. Więc karty pokazują, żeby próbować, tak naprawdę próbować robić wielu rzeczy, bo trójka buław to jest przedsięwzięcie, na którym my się skupiamy, przyszłościowo o nim myślimy i jesteśmy pewni, że chcemy robić to, ale tu jest problem, bo wy nie wiecie do końca, co to ma być i co was spełni, prawda? Czyli fajnie, fajnie, ale potrzebuję czegoś więcej, ale jeszcze nie wiem, co to jest. Odpowiedź na to wyzwanie. Sąd ostateczny. Zanim otworzycie sobie kolejne drzwi, karty pokazują, żeby nie zapomnieć domknąć starych drzwi. Ale odpowiedź na to wyzwanie jest też taka, żeby wskrzesić coś, co już robiliście. Gdzieś był jakiś początek, kiedyś do czegoś dziubaliście, mam wrażenie, coś chcieliście robić, być może pewne sytuacje Wam przerwały te Wasze plany. Karty pokazują czas odświeżyć kontakty, czas odświeżyć plany, czas odświeżyć to, co odłożyliśmy w swoim życiu tak zwanie na później. Bo to jest coś, co tak naprawdę może Was spełnić. Czyli nie ma potrzeby szukania zupełnie nowych rzeczy. Być może kiedyś już coś pochłonęło Waszą uwagę, ale nie wiedzieć czemu odłożyliście to na później. My tak robimy w życiu, prawda? Coś nas cieszy, ale mówimy sobie jeszcze nie teraz, prawda? Jakaś pasja, hobby. To to jest ten moment, moi drodzy. Odpowiedź w tym, co robić, co przyniesie spełnienie i w czym będziemy czuć się dobrze. Wskrzesić coś, w czym już czuliście się dobrze, co więc z jakiegoś powodu nie wyszło. Bo za tym kryje się wzrost, za tym kryje się fajne działanie i jesteście w stanie to pogodzić z tym, co bo poukładaliście sobie jakieś sprawy życiowe, ewidentnie. Więc teraz możecie zająć się tym, na co nie było czasu wcześniej. Bardzo fajne czytanie macie. Ja nie miałam bardzo dawno takiego czytania z takim luzem, że mamy tyle przestrzeni, że możemy sobie tutaj cudować i robić z życiem, co chcemy. Zazwyczaj są jakieś problemy w tych czytaniach, a u Was jest sielanka, prawda? Także możecie śmiało wracać do pasji. Dobrze. Wyciągnę sobie jeszcze jedną kartę na ten sąd od razu. Rydwan. To, co było odłożone na później, a jednak czuliście, że to może być to. Rydwan to jest takie funkcjonowanie, bo mówi się, że to jest ruszenie z kopyta, tylko że nie zapominajmy, że rydwan to jest karta raka. Rak jest związany z emocjami, z wodą. Tu nie ma jeszcze jako tako robienia rzeczy. Robienie rzeczy nie kryje się w rydwanie. Rydwan to są plany. Rydwan to jest coś, co nas napędza do tego, żeby działać, prawda? Więc wy wiecie, co w was budzi ten ogień, żeby zdobywać te szczyty, ale to nie jest zdobywanie samo szczytów. Ja myślę, że dużo osób mylnie interpretuje tę kartę, mówiąc, że to jest, wszystko rusza z miejsca, nic nie rusza z miejsca. To są nasze porywy wewnętrzne, które albo będą stałe, albo nie, bo u raków się to zmienia, prawda, jak w kalejdoskopie. Natomiast nie zapominajmy, że rak jednak jest znakiem kardynalnym, więc jak chce, to może. I tutaj jest taka informacja, że coś, co powodowało, że wy czujecie, że żyjecie, żeby wrócić do tego po prostu. Ale to już wymaga pracy, a tej pracy w rydwanie nie ma. To jest tylko ten impuls wewnętrzny. Bo na przykład ciemne strony karty rydwanu według mnie to są właśnie takie przechwalanie się. Raki często to robią, zwróćcie uwagę na to, czego ja to nie zrobię, co ja to nie osiągnąłem, ale to jest tylko w kwestiach mówienia. Rzadko po prostu dajcie, prawda, przykłady z życia. Pokażcie, co zrobiliście naprawdę, bo często w tej karcie właśnie my skończymy na tym, że jakoś się przechwalamy i nic więcej. I nadymamy się z tych naszych planów, ale nie ma tej realizacji, więc samej realizacji tu jeszcze nie ma. To trzeba wskrzesić. Ale to jest właśnie to, odpowiedź jest, co robić, to, co pozwalało Wam żyć, co czuliście, kiedy to robiliście, że oddychacie pełną piersią, że czujecie się fantastycznie w tym. To jest dobry czas na pielęgnowanie takich pasji. Co Wam sprzyja w otoczeniu? Energia z otoczenia sprzyjająca. Królowa kielichów, osoby spod znaku wody. Rak, mogą być również ryby, może być skorpion, głównie rak. Jest osobą sprzyjającą. To może być też osoba, która będzie Was napędzać, tak? Osoba pomocna, która będzie Was wspierać w Waszych pasjach, napędzać do tego, żebyście realizowali siebie. Osoba kochająca. Bardzo fajnie. Kobiety szczególnie mogą być żony, mogą być matki, ale osoby, które pomogą Wam utrzymać te Wasze pomysły w ryzach i dodadzą Wam energii, żeby realizować swój plan. Osoby sprzyjające Waszą i wspierające Waszą ambicję. Dobrze, na co uważać, czego nie robić, co tutaj może się rypnąć, sypnąć w tym miesiącu. Cesarz. Uwaga na osoby spod znaku barana, to nie są sprzyjające osoby w tym miesiącu, ale karty też pokazują, że Wasze działania potrzebują elastyczności. To zresztą widać też tutaj, że jeżeli coś próbujecie, nie trzymajcie się tego kurczowo, bo cesarz to robi, prawda? To jest czwórka, nie jest elastyczny.
Twardo stąpa po ziemi. A karty pokazują, że tutaj jest potrzebna fantazja, że jest potrzebna, no właśnie, taka energia bardziej raka, bardziej wody. Fantazja, zagłębienie się w tych uczuciach, emocjach, próbowanie różnych rzeczy, nie trzymanie się kurczowo jednej stabilnej sprawy. Tak to czuję, ale tutaj też ewidentnie osoby spod znaku barana, ale też nie pozwólcie, żeby ktoś na Was sprzyjał, przepraszam, za bardzo wpływał, albo żeby blokował Wasze działania. Tak, możecie mieć osobę, która będzie z góry Wam mówić, co robić, a czego nie. Wystrzegajcie się takich osób. Otoczcie się w tym miesiącu osobami, które wspierają, przepraszam, Wasze plany, a nie które próbują Wam narzucać coś, albo mówić, że ich wola jest ważniejsza, albo już Wam mówią z góry, że nie wyjdzie. Karty także pokazują, żebyście nie liczyli na to, że coś, co rozpoczynacie w fazie początkowej, że od razu przyniesie efekty, bo się spalicie na tym. Podsumowanie. Rycerz kielichów. No i właśnie, to jest ta zmienność. Trzeba być elastycznym. Róbcie to, co czujecie. Idźcie za głosem serca. Nie róbcie czegoś tylko dlatego, że rozumnie wygląda to sprzyjająco. Karty mówią, żeby iść w stronę kielichów. Rycerz kielichów ogólnie z kartą raz jestem, raz mnie nie ma, tu próbuję, tam jestem, ale idę za głosem serca. Nie można sobie powiedzieć, że nie, ale proszę zobaczyć, w tej talii to jest karta kreatywności. Także idźcie za głosem serca, kreujcie, co Wam serce podpowiada. Nie rozum, Mak, Merkury, rozum, nie. Serce, kielichy, pasja, rydwan, prawda? Za tym idźcie. Nawet jeżeli będzie się to zmieniać. Koziorożec musi nauczyć się elastyczności, bo wiem, że koziorożce też uparciuchy, jak się chwycą jednego tematu, to wałkują bardzo długo. Natomiast ewidentnie tutaj jest informacja, żeby jednak starać się być elastycznym i za głosem pasji próbować różnych rzeczy. No idźcie w stronę raka, prawda? Próbujcie jednak w stronę energetyki raka czy osób spod znaku wody iść. Ta woda rzeźbi ziemię, więc tutaj warto tą elastycznością się wykazać. Rada dla Was. Koło fortuny. Nie bójcie się rezygnować z planów. Bądźcie elastyczni, pozwólcie sobie na przewrót życiowy, pozwólcie sobie próbować różnych opcji, a nie zagłębiać się na 100% w nic. Próbujcie, próbujcie życia z każdej perspektywy, idźcie z prądem przede wszystkim i co Wam życie podsyła, próbujcie, zaufajcie życiu, nie upierajcie się, nie próbujcie sami tutaj tworzyć czegoś i będzie tak, jak sobie wymyśliłem. Musicie współpracować jak ta woda, prawda? Współpracować z tym, co się dzieje, z tą zmiennością losu, bo macie bardzo dużo szans, macie szansę odkryć swoją pasję w tym miesiącu, ale wymaga to elastyczności od Was i pójścia z prądem przede wszystkim. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.